Dokładnie znaczy dokładnie. Nie prawie, nie około, tylko dokładnie. A gdy rzemieślnicy potrzebują dokładności, mierzą za pomocą sprzętu Stabila. Teraz ma dokładnie jedno imię. TECH sto dziewięćdziesiąt sześć D L, nowa poziomnica elektroniczna firmy Stabila. Idealna dla każdego, kto za pomocą akustycznego naprowadzania na cel chce szybko i dokładnie ustawiać elementy bez patrzenia na poziomnicę. Idealna dla każdego, kto musi precyzyjnie przenieść kąt nachylenia z jednego elementu na drugi. Idealna dla każdego, kto musi mieć wolne ręce od ustawiania i regulowania, ponieważ niezwykle mocny system magnesu neodymowego zapewnia optymalną przyczepność. Dzięki technice Stabila Cal Free elektronika nie wymaga już ponownej kalibracji, nawet w przypadku wahań temperatury lub po spadnięciu. Natomiast dzięki systemowi I P sześćdziesiąt siedem UltraProtect poziomnica TECH sto dziewięćdziesiąt sześć D L jest chroniona przed zabrudzeniami, pyłem i wodą. Mimo to nadal jest łatwa do czyszczenia. Dzięki temu TECH sto dziewięćdziesiąt sześć D L jest idealnym narzędziem pomiarowym na budowie. Dzięki czasowi pracy do czterystu godzin bez oświetlenia TECH sto dziewięćdziesiąt sześć D L nigdy nie zawiedzie. TECH sto dziewięćdziesiąt sześć D L przygotowana na najtrudniejsze wyzwania.